Matura to wielkie wydarzenie w życiu każdego ucznia, a dobry wynik końcowego egzaminu jest dla nich przepustką na najlepsze uniwersytety. Już niedługo młodych ludzi czeka niemiła niespodzianka. Ministerstwo Edukacji Narodowej planuje znaczące zmiany w egzaminach maturalnych. Matura ma być trudniejsza. Już niedługo uczniów może czekać niemiła niespodzianka. Kraj obiegły informacje o planowanych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. Wkrótce ma się pojawić nowe rozporządzenie. Matura będzie trudniejsza do zdania, zapowiadane zmiany dotyczą niemal wszystkich przedmiotów do tej pory. By zdać egzamin maturalny i zakończyć edukację, uczeń musiał zdać maturę z języka polskiego, maturę na poziomie podstawowym z matematyki oraz z języka obcego na minimum 30% punktów, a także przystąpić do rozszerzonego egzaminu z dowolnego przedmiotu. W przypadku rozszerzenia, nie było wymaganego progu, by zaliczyć egzamin, wystarczyło się na nim pojawić. Ja donosi dziennik Gazeta Prawna, Ministerstwo Edukacji Narodowej planuje znaczne zmiany w formie przeprowadzania egzaminów maturalnych. Po pierwsze, by osiągnąć minimum potrzebne do zdania matury, trzeba będzie zdobyć 30% również z egzaminu rozszerzonego. Dodatkowo arkusze z geografii, biologii oraz chemii będą drukowane w kolorze, co spowoduje możliwość pojawienia się na testach bardziej różnorodnych zadań. Największe zmiany przewidziano jednak w obowiązkowych egzaminach z języka polskiego. W przyszłości pisemna część matury z języka polskiego ma zostać podzielona na dwie części. Pierwsza z nich ma sprawdzać znajomość obowiązującego kanonu lektur, a następnie uczeń będzie musiał się wykazać umiejętnością posługiwania się polszczyzną pisaną. Planujemy, że będą dwa teksty na zbliżony temat, które będzie trzeba ze sobą zderzać, wyszukać w nich podobieństwa, różnice, myśli wspólne, przekazał Marcin Smolik, dyrektor KE w rozmowie z dziennikiem Gazetą Prawną.
Zmiany w maturze mają zwiększyć wagę egzaminu. Druga część egzaminu ma być wypracowaniem, ale forma pracy nie będzie już obowiązkową rozprawką. Uczniowie będą mogli zdecydować się na esej, a jako pomoc do matury otrzymają tomik z wierszami autorów polskich i zagranicznych, do którego będą mieli dostęp w trakcie pisania egzaminu. 2. Skutki pandemii, których nie przewidziano. Pilny apel pediatrów. Sama matura ma trwać około 40 minut dłużej niż dotychczasowy egzamin, a egzaminatorzy każdy z trzech arkuszy, które wypełni uczeń, będą otrzymywać osobno. Ma to zapobiegać efektowi miłosierdzia egzaminatora i poszukiwania punktów na 30%, tłumaczy Marcin Smolik. Źródło: WP.